Witam w drugim odcinku Need for Speed The Run. Jedziemy dalej do przodu i ścigamy się.
What? Speak up.
Las Vegas, top one fifty or we're out.
Okay, got it.
Tak więc pierwsza sto pięćdziesiątka, damy radę. No więc jedziemy. Aha, na dzień dobry od razu kraksa, standardowo. Teraz już pójdzie na pewno lepiej. Jeszcze dziewięciu. Już ośmiu. Teraz czekam na najnowszego Need for Speeda, żeby nagrać z niego serię, no ale na pewno pojawi się u mnie na kanale. Poczekamy do dnia premiery i możecie liczyć na ciekawe materiały. Więc dalej jedziemy do przodu. Te skróty są tragiczne. Okej, ale jedziemy. I zdobywamy i przebijamy się do przodu, to się bardzo liczy. Tak więc nie jest najgorzej. Jeszcze sześciu, więc nie najgorzej. Zaraz ich dogonimy. Jeszcze czterech. No i już powoli, powoli będziemy pierwsi. Jeszcze dwóch. Oj, nie zauważyłem. Oj, jak spadliśmy. Oj, oj, znowu trzeba nadrabiać.
Jadę tą autostradą jak chcą. Szalony. No i wszystko mamy, teraz tylko bezkolizyjnie dojechać do mety i będzie. Jeszcze pięćset metrów, tak więc nie najgorzej. Już widać metę. No i jesteśmy. O, trochę go zniszczyliśmy. Tak więc i przejdziemy jeszcze jeden wyścig. Miejsce sto dziewięćdziesiąte piąte, nie najgorzej. Los Angeles musimy być sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, tak więc trzeba się sprężyć. Tak więc co teraz nas czeka? Nadrabianie. Nadrób stracony czas, no to nadrobimy. Prędkość maksymalna. Najlepsze auta na autostradę. O, jeszcze zostało nam dziesięć sekund. Czasu, a czasu mamy. No i jedziemy do przodu. dziewięć kilometrów dość długo, ale to szybko przejdzie, przeleci. Tak więc nie możemy narzekać. O, oj, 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 oj. To mnie denerwuje w Need for Speedzie. Ledwo co wyjedziemy z trasy i od razu powrót. Ale co zrobić? Kolejna kraksa by była, no ale się teraz muszę postarać, żeby lepiej poszło. Widać już kolejny punkt kontrolny, tak więc coraz lepiej, do przodu. Ale ruch!
Jeszcze trzy punkty kontrolne i koniec wyścigu. Tak więc się uwiniemy, żeby to szybko zrobić. Przejechać. Dzisiaj się postaram jeszcze zrenderować to i jutro, czyli we czwartek, się wam wrzucić ten filmik. Trzeci, jeszcze dwa. O kurczę, ale się nie spodziewałem, że będzie tak tłoczno na tej autostradzie. Szkoda, że V max tego samochodu jest tylko do trzystu, no ale co zrobić. Jeszcze półtora kilometra i kończymy ostatni punkt meta. Tak więc dojedziemy i zakończymy tu na tym. O... Zakończymy, czy jeszcze jeden wyścig? E, wiecie co, może jeszcze jeden wyścig przejedziemy. Tylko że nam i tak ten szybko poszedł, to jeszcze jeden będzie. siedemset pięć doświadczenia w wyścigu, więc nie tak źle. To jeszcze jeden wyścig i będziemy kończyć. O, szybciej, szybciej. Następny odcinek już, o! W górach gdzieś. No to się zapowiada ciekawie. Park, Park Narodowy. A co nas tu będzie czekać? Hmm. I... Wczytuj się, wczytuj.
Okej, jesteśmy osiem pozycji. No to jedziemy, zaraz będziemy. O, tu już zakręty widzę, no ale nie szkodzi. Szybko nam to pójdzie. O, już trzy miejsca zdobyte, jeszcze cztery. No, jedziemy. O, punkt kontrolny, jakbyśmy się rozbili. O, jeszcze jeden, co jest przed nami i znowu tylko będzie na zadanie czekać i dojechać do mety. Tak więc zaraz go dogonimy. O ile tak nie, po, nie będziemy co chwilę w coś uderzać. O, widzę skrót, to sobie nim przejedziemy od razu. Żeby ominąć te zakręty, co tam są. Oj, oj. O, widzę, że już go wyprzedziliśmy. Tak więc jeszcze dwa kilometry, meta. O, tu wzięli z filmu Szybcy i Wściekli ten motyw, no ale ładnie zrobiony był. O, już wyjeżdżamy ze skrótu. Jeszcze kilometr, no i meta. No i już widać metę przed nami. Tak więc na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam. Pa.